Kochaliśmy Cię, księże patronie. Kochaliśmy nasz piękny sztandar, z którego w nasze serca patrzyłeś wiernymi oczami. Sztandar, ta godność i honor wiódł nas Twoimi śladami. Było to dla nas zaszczytem, może największym w życiu. Błądziliśmy razem z Tobą po leśnych katyńskich ścieżkach, gdzie drzewa ciągną swe soki z krwi pomordowanych, z wrześniowych oficerów rozsypujących się kości. I oddychają powietrzem, w którym tli się ich życie. Oddychaliśmy powietrzem, w którym tli się ich życie. A wtedy nasze serca biły ich wielką miłością do naszej wspólnej ojczyzny. Tam ziemia pachnie Polską, a jest to słodki zapach. Wśród szumu drzew katyńskich, gdzie Bóg ich zaciągnął do służby w swoich niebiańskich zastępach, pod Jego tam rozkazami służy najlepsze wojsko. Szkoła to nie instytucja. Szkoła to żywa istota, która umiera jak człowiek. Nas zostawiając w żałobie. Kto w jej progi wstępował, stawał się członkiem rodziny, której ty byłeś ojcem. Księże patronie Peszkowski, dziś żegnasz nas ze sztandaru swymi wiernymi oczami. Może ten ból też potrzebny, tak jak każde cierpienie. Przecież ono jest kołem ratunkowym dla świata rzucanym ludziom tonącym w morzu niegodziwości. Przed nami inne dziś drogi. Błogosław nam również na nich. Patrz zawsze w nasze serca swymi wiernymi oczami, nasz ukochany patronie, księże Zdzisławie Peszkowski.